Cześć pluszaki, to jeszcze ja raz do Was. Mam nadzieję, że nie będzie za bardzo przeszkadzało to, co się dzieje na zewnątrz, ponieważ ja tu usiadłam, się rozstawiłam z, z kamerą i z wszystkim, stolikiem i nagle przyjechał samochód, chyba się zapchało coś dla sąsiadów naprzeciw, bo jakieś rury podłączę. Mam nadzieję, że nie włączę tego takiego, wiecie, od odkurzacza, co gówno <laughs> wysysa, nie wiem, co mi się zapchało. Mam nadzieję, że nie będzie za głośno i damy radę. Będę wyżej, jak będzie, będzie, będę coraz bardziej krzyczeć, to znaczy, że próbuję coś zagłuszyć, ok? I tak, naszym dzisiejszym tematem naszego spotkania jest, dlaczego ta osoba, o której pomyślimy, na nas się blokuje. I tutaj tak, nie musi koniecznie to być y, jakiś tam y, gościu, który jest dla nas ważny pod, y, jako, wiecie, jako partner, y, gościuwa, jako partnerka, tylko może być zupełnie, jeżeli wasz na przykład sąsiad y, jakoś dziwnie na was patrzy, albo traktuje, albo dla kogoś jesteście mili, a wy czujecie jakąś blokadę, czy pff, nauczyciel, no nie wiem, cokolwiek. Jeżeli ktoś jest, o kim teraz pomyślicie i ktoś, kto czujecie, że cały czas na was się blokuje, czy wasza teściowa, no obojętnie, tak? Czy nawet siostra. Jeżeli jest jakaś taka osoba, to to będzie właśnie na to. Czemu ta osoba się po prostu na nas blokuje? Może ogólnie być i oczywiście na partnera, na faceta naszego, no nie? Na naszą ex. I tak, mamy do wyboru, kochani, jeżeli nie macie dzieci, to ja wam przybliżę dzieciństwo troszeczkę. <laughs> Tutaj mamy niebieski, tak? Taki piaseczek. Tu mamy purple, y, fioletowy i mamy różowiutki, tak? Piaseczek. I teraz tak, ja tu z tą miską nie bierze udziału, ale chcę wam powiedzieć dla wszystkich, którzy nie mają pojęcia, co to jest, bo jak ktoś ma dzieci, to na pewno wie. Bo ja tego też wcześniej nie widziałam, dopiero w tamtym roku odkryłam. To spójrzcie, to jest taki piasek, tak? Tak naprawdę on się sypie jak piasek. Możecie z niego zrobić, o Jezu, wy nie widzicie, ja wam pokazuję, a wy nie widzicie. Po prostu taki piasek, tak on się sypie jak piasek, o, tak wszystko jest oddzielnie. Ale jak z niego zrobicie, potrzymacie troszeczkę w łapkach, tak? To możecie z niego zrobić tak jak slime. I to jest właśnie, nie wiem na jakiej to zasadzie jest. Po prostu to się robi z tego slime, jak długo się bawicie. A tak naprawdę to jest piasek. Piaseczek, wszystko jest oddzielnie. Ale jak się robi, jak bawicie się tym, to się potem rozciąga jak slime. To jest super, ja uwielbiam. A żebyście mogli to dotknąć, to jest takie miękkie. Nie wiem, czy kiedyś dotykaliście czegoś, co wam przypomina się w waszym życiu, co dotykaliście cokolwiek najmiększe, co było najbardziej miękkie. Takie jak, jak nie wiem, poduszeczka, czy jakaś pupka czyjaś, taka soft. To po prostu coś miękkiego, to jest właśnie takie miękkie. Takie, takie, że się chciało tam te łapki trzymać, tam i tam cały czas grzebać w tym. Okej, kochani, dobra. E, zaczynamy. I teraz zdecydujcie się na jeden kolor. No, <laughs> nasypiłam.
Zdecydujcie się, kochani, na jeden kolor z tych trzech. Niebieski, fioletowy lub różowy. Ja już będę tasowała karty i tak, położę te karty od razu za, zakryte. A potem będę po kolei y, odkrywać. To myślę, że to będzie najlepiej. I po prostu, kochani, wy sobie myślcie cały czas. Ja będę y, tutaj teraz je y, czekać, aż wypadną. Tym razem zrobimy tak. Proszę do niebieskiego. Dlaczego ta osoba, o której myślimy, blokuje się na nas? Co jest powodem? Proszę do niebieskiego. Dlaczego ta osoba, o której teraz myślimy, blokuje się na nas? Dlaczego ta osoba, o której teraz myślimy, proszę do niebieskiego, blokuje się na nas? Teraz proszę kartę. Do niebieskiego. Ok. Do fioletowego. Dlaczego ta osoba, o której myślimy, blokuje się na nas? Proszę do fioletowego kartę. Dlaczego ta osoba, o której myślimy, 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 blokuje się na nas? Co jest powodem tego? Do fioletowego. I do różowego. Dlaczego ta osoba, o której myślimy, na nas się blokuje? Co jest powodem tego prawdziwym? Jaki jest powód tego? Że mamy blokadę, czujemy od tej osoby w stosunku co do nas. Jaki jest powód? U, widzieliście? Agresywna. Jeszcze jedna proszę do różowego. Dlaczego ta osoba się blokuje na nas? Okay. Dobra. A piać. Od nowa zaczynamy. Weźmiemy drugie. Dlaczego ta osoba... Jakie złote, jakie się błyszczą. Fajne. Dlaczego ta osoba blokuje się na nas? Proszę do niebieskiego. Dlaczego ona się na nas blokuje? Jaki jest powód tego? Proszę do niebieskiego. Proszę do fioletowego. Dlaczego ta osoba blokuje się na nas? I proszę do różowego. Dlaczego ta osoba blokuje się na nas? Jaki jest tego powód? Dobra, to jest jeszcze jedna. Cyganeczka, prawdę ci powiem, uwielbiam te karty. Wezmę sobie kakao, okej? Pozwolicie. Mm. Okej, czemu ta osoba blokuje się na nas? I proszę do niebieskiego. Teraz. Dlaczego? <laughs> Teraz. Od razu. Do fioletowego. Dlaczego ta osoba blokuje się na nas? I do różowego. Dlaczego ta osoba blokuje się na nas? Jaki jest powód tego? Bardzo proszę. Ka- Widzicie, widzicie, jakie skoczne? Kurczę, chyba ty trenowały. Jump. Dobra, kochani. Zaczynamy. Teraz jak potrzebujecie troszeczkę więcej czasu, to Ela wam da chwilkę.
Teraz, tak. Ja teraz już podnoszę, dobra? Zaczniemy tak. Tutaj jest, jak widzicie, różowa, tu jak widzicie jest fioletowa, tu jest niebieska i właśnie od niebieskiej zacznę, pozwolicie. Czemu ta osoba, o której teraz myślicie, blokuje się na Was? Uuu. Kurde, naprawdę karty z zablokowania same. E, powiem tak, co ja tu widzę i co ja tu czuję. Dlaczego w niektórych e, przypadkach blokuje się? Ponieważ e, ona jest, może być innej wiary i co nawet sobie nie wyobraża, żeby te mogły dwie wiary jakby się połączyć. Jeżeli ona jest na przykład wiary zupełnie innej niż wy, to nawet nie ma mo- możliwości, żebyście mogli wkroczyć w tę relację, jeżeli chodzi o relację. W innych wypadkach tu mo- może, możecie i może i pytacie co niektórzy o jakąś osobę duchowną, o jakiegoś mnicha, o osobę, która gdzieś tam przybywa w jakiejś e, nawet kościele, klasztorze, w jakimś urzędzie. Po prostu ta osoba e, się blokuje. Może być nawet i policjantem, ok? Jakieś tam urzędy różne. Ta osoba na was się po prostu blokuje z tego powodu, jeżeli jest taka urzędowa dla was, na przykład jest waszym y, kuratorem, gdzieś tam załatwiacie, czy jakiś, na... przepraszam, dzwoni telefon. Mogę odebrać? Dziękuję. Tak, słucham. E, Patryś, wiesz co? Jeżeli byś... Ja nie wiesz, wiesz, bo ja teraz nagrywam filmik, okej? <laughs> Okay? Dobra, będę rozmawiać, będziemy w filmiku. Jeżeli byś, bo ja i tak pójdę do sklepu. Jeżeli coś ci przyjdzie do głowy, coś z Tesco, na przykład mango czy coś, to możesz kupić, bo ja pójdę do Budżemsa potem. Okej, owoce, no fajnie. No dobra, to na razie, pa. To był mój średni syn, dziękuję. Dobra, to tak, kochani. Ehm, właśnie, dlaczego ta osoba się blokuje? Jeżeli ona jest taką dla was osobą, e, poznaliście ją i w jakiejś takiej e, sytuacji, że na przykład jest waszym kuratorem, e, jakimś urzędnikiem, coś wam pomaga, e, nadzoruje coś. E, ogólnie wy jesteście jakby in, z innych bajek, tak? To ta osoba dlaczego się blokuje na was? Ponieważ ona jakby chroni tą swoją osobę, to swoje stanowisko. Ona by nie chciała, żebyście przekroczyli jakąś pewną granicę. Ja wam dam na przykład, yy, na przykład <laughs> dam wam przykład. Yy, ja kiedyś byłam zakochana w księdzu, tak? Kiedyś mój najstarszy syn był ministrantem i chodziłam tylko do kościoła po to, żeby na tego księdza popatrzeć, co widziałam, że jest bardzo złe. I zawsze szłam do komunii cztery razy w tygodniu, po prostu aby chociaż na niego popatrzeć. I właśnie jest takie, takie coś, że czasami człowiek nie zdaje sobie sprawy, ponieważ y, ktoś mu się podoba, a ta osoba Absolutnie nie złamie czegoś, jakichś zasad, reguł, ślubów, tak? I ta osoba tak. Dlaczego ona się blokuje na Was? Ona może być w związku, na przykład, i blokuje się na Was, bo czuje może zagrożenie jakieś, takie, żebyście na przykład naciskali lub mogłaby z Wami mm, popaść w jakiś, wiecie, wir romansu i ona po prostu broni, broni siebie. Nie chce dać, żebyście przekroczyli ją, jej jakby tą, tą granicę, która ma. Z tego powodu, właśnie tu powody są różne. To zależy ta osoba kim jest. Czy ona jest jako bardziej urzędnik, co nie chce na przykład złamać pewnych zasad, żeby na przykład nie wyrzucili jej z pracy. Jeżeli na przykład to by był profesor, to wiadomo, że nie może w romans wejść z uczennicą, bo też może być sprawa, tak? Yy, ogólnie yy, takie klimaty, że ta osoba sto lat, <laughs> przepraszam, musiałam psik, yy, psik powiedzieć, na zdrowie do mojego małego. Ta osoba po prostu dlatego się blokuje na ten moment, ponieważ ona ma zasady, w związku yy, z zasadami, tak? I, i raczej y, ciężko by było powiedzieć, żeby to mogło coś y, zmienić w niej. Y, mimo że karta ta jest transformacji, czegoś y, jakby, że się rodzi nowego, ale powiem Wam, że przy tych kartach y, to zupełnie innego nabiera y, jakby sensu i co innego pokazuje. Także ja myślę, że to tak zostanie po prostu. Zostanie aż do śmierci. W tym wypadku ta śmierć pokazuje dosłownie śmierć. Ta osoba zawsze chyba tak będzie, tak reagowała na Was, jak reaguje teraz. Nic tu się nie zmieni z powodu zasad. Jeżeli ma związek, a jesteście atrakcyjną osobą, to ona po prostu z tego powodu, że nie chce wejść, jakby się spoufalić, żeby z tego coś nie było, żeby nie pokrzywdzić partnerów. Jeżeli jest na przykład jakimś urzędnikiem, to nie chce stracić pracy, bo wiadomo, ktoś może podpieprzyć i ktoś może wylecieć, tak? Ogólnie chroni siebie i dlatego to jest blokada. I raczej nigdy tu nie zmieni się sytuacja. Bo jeżeli ktoś, tak jak mnich, coś, mnich i śmierć, jeżeli ktoś coś postanawia, to nie ma tu nawet jakby konie ciągnęły, to raczej ciężko będzie coś zmienić. To jest bardzo takie coś silne, takie bardzo zasady i tu nic nie będzie. Ta osoba, yy, dzięki Bogu, tak z jednej strony, nie blokuje się dlatego, że was nie lubi coś, tylko po prostu w imię zasad, w imię tego, w co wierzy, w imię tego, co złożyła może komuś jakieś śluby, czy innej osobie, czy komukolwiek i różne rzeczy mogą być tak. Nawet jeżeli sąsiad, który jesteście milion, nie jest, to może też być powód tego, że nie wie, nie wiadomo jak was odbiera. Może po prostu jego żona by nie była zadowolona, gdyby rozmawiał miło z sąsiadką, tak? Każda sytuacja tu może być. Po prostu ta osoba ma swoje zasady i, i ona dlatego ma tą taką granicę, taki mur, dlaczego się blokuje na was, ponieważ boi się. Boi się, że gdyby zerwała tą blokadę, mogłoby coś się stać, a nie chce tego.
Yy, fioletowe, proszę. Czemu ta osoba blokuje się? Hmm. Tutaj powiem, że jest taka ciekawa troszeczkę sytuacja. Yy, ta osoba się blokuje w niektórych wypadkach z tego powodu, e, <laughs> z tego powodu. Dla niektórych powiem tak, dlaczego ona się blokuje. Że wy jesteście w jej oczach y, bardzo czyści, jak pióry, coś takiego czystego, jak anioł, a ona jest bardziej w wielu przypadkach, ale tutaj będzie można odwrócić, ale to sens mniej więcej taki jest, że ta osoba to jest taka y, na przykład ognista, bardzo lubi y, romanse, lubi seks, nie chce żadnego y, związku zobo- y, zobowiązania, nie, y, zobowiązań tak jakby, nie, wszystko takie na luz, tylko zbawić się, tak, a widzi w was y, coś bardziej takiego godnego, y, osobę, która jest jakby powinna znaleźć kogoś, kto będzie jej godny, tak, będzie miała godne życie, bo może macie bardzo dobrą duszę, y, ona to dostrzega, ona widzi różnicę między wami i ona z jednej strony jest na tyle miła, że nie chce jakby was skrzywdzić, dlatego się blokuje na was, ponieważ wie, że może was skrzywdzić swoim zachowaniem. Na odwrót można to by było wziąć, że ta osoba jest właśnie bardzo czysta, a to wy jesteście, i teraz właśnie zależy, jacy wy jesteście, bo po prostu jesteście przeciwieństwem w jej głowie, tak? Nie wiadomo, co ona tam pokazuje, ponieważ jest sens taki, że w jej głowie, bo pytamy o to, czego ona się blokuje, w jej głowie ona ma wyobrażenie, że jesteście zupełnym przeciwieństwem. Wy na przykład może jesteście imprezowiczki, e, <laughs> imprezowicze, imprezowiczki, tak? Albo w jakimś związku, że nie chcecie nic w te wchodzić takiego, a ta osoba może na... Teraz telefon. Przepraszam bardzo serdecznie. Ja nie odbieram. Yy, I ten. <laughs> I, yy, I ta osoba po prostu nie ma, no stop dzwonić, bo ja nie mogę się skupić. Jejciu, jeszcze taki dźwięk irytujący. Jeszcze brakuje, żeby dzwonek do drzwi też zadzwonił. To już by wszystkie był czat. Yy, I ten. Kubuś! Przepraszam, muszę krzyknąć. Kubuś! Podnieś słuchawkę i odłóż się z powrotem i przestanie ten ktoś dzwonić. Już, dobra, skończył dzwonić. I tak, i ta osoba po prostu w jej umyśle, yy, w jej umyśle, tak, bo to zawsze się jest, chodzi o umysł, nie serce. W jej umyśle jesteście przeciwieństwem jej, a ona prawdopodobnie was lubi, szanuje i ona nie chce was skrzywdzić. Jeżeli wy jesteście na przykład takie, wiecie, mm, I abyście zaczepiały, faceci tak samo. To osoba po prostu może, mimo wszystko, że i też na tych imprezach gdzieś tam jest, ale ona czegoś innego szuka i ona po prostu w, te, w takim momencie siebie nie chce jakby skrzywdzić i rozumie, że to nie jest dla niej. Wy nie jesteście dla niej, jesteście z tej samej bajki. I obojętnie czy ta osoba, czy to ona jest spokojniejsza, czy wy, to po prostu w jej głowie jesteście zupełnie inni, ale to jeżeli chodzi o taki sens, że krążycie koło kogoś, a ktoś cały czas ma blokadę. I tu powiem wam, że tu nie chodzi y, o nikogo innego, tak jak tam. Tu nie ma czegoś takiego, że ktoś jakie zasady. Tu właśnie ta osoba jakby żadnych zasad nie miała, powiem wam. I ja bym bardziej na to obstawiała, ponieważ dwie karty pokazują mi ją, a jedną was i to raczej jest to, że wy jesteście tą taką duszą y, białą, a ona to jest taka bardziej, <laughs> nie diabelsko, ale taką, że szuka tylko zabawy w życiu i ona nie chce was po prostu skrzywdzić, bo wie, że na przykład, gdy może ma preferencje seksualne jest, e, wiecie, lubi chłopców i dziewczęta, tak? A może nie chce wam o tym powiedzieć. I mogłaby i z wami być, ale na przykład w głębi duszy coś więcej czuje, no nie? No i wtedy dla was to by był szok pewnego dnia. Po prostu jest coś, czego wy prawdopodobnie nie wiecie, co jest ukryte i, i, i tylko ona o tym wie, że jesteście zupełnie dla siebie jakby niepasujący, jesteście w jej oczach jak anioł, a ona ma coś, yy, ona coś ukrywa, ma jakiś sekret. I to nie chodzi tylko o to, że ona nie chce wejść jakby w związek, ponieważ ona chce się wyszaleć, tu chodzi o coś więcej. Yy, jeszcze może być, że ta osoba jest fałszywa, albo jeżeli cokolwiek, yy, bo to ciężko by było, yy, wiecie co, nie, tak? Nie, nie możemy w ten sposób myśleć, że ona coś o was myśli. Nie. W jej oczach jesteście yy, bardzo dobrym człowiekiem. To ona yy, rozumie, że ona nie jest dla was, ona nie jest godna was. A ten, tę fałszywość to w sumie można na siłę by było powiedzieć, że y, ta osoba jakby w niektórych przypadkach, zostawmy tych, tych dobrych ludzi, aniołów, że uważa was za fałszywo, za fałszywego, ale to już byśmy w kierunku, um, zaraz muszę pomyśleć, w kierunku tej samej płci, ok? Jeżeli pytacie, jesteście dziewczyną, pytacie o jakąś dziewczynę, ale jako koleżankę, to ona może uważać was za fałszywą osobę. Jeżeli chłopak pyta o kolegę, ale to nie raczej, to raczej na kobiety bym powiedziała, ale to tylko taka jest ogólnie na boku, dobra? Informacja. Bo tu jest bardziej silniejsze, to jest taka z tą fałszywością, ale to tylko dla kobiet. Jeżeli jakaś kobieta pyta jakąś kobietę, to ym, tutaj mogłoby właśnie pokazywać, że ta osoba widzi was albo boi się, że jesteście fałszywi i dlatego się blokuje. Dobra? Dobra, to by było tak. Dla fioletowego.
I dla różowego teraz zostawmy. Co tu tak szura? Tylko wiecie co, ten piasek chyba z tego. Tak jeżdżę tymi kartami i tak dźwięk dziwny wydaje. Dobra, dla różowego, kochani. Dlaczego ta osoba się blokuje na was? No i powiem tutaj, to są takie y, troszeczkę y, pogmatwane sytuacje. Y, dla niektórych y, powiem wam, że ta osoba już kogoś bardzo kochała kiedyś. I ona ma y, serce zamknięte, zamknięte serce, jej ta miłość już kiedyś odeszła. Y, mogła umrzeć ta osoba y, lub mogła... No ciężko powiedzieć, że zostawiła ta osoba, dalej kocha. To rzadko kiedy się... Ja bym mówiła, że umarło. Coś się wydarzyło, że, że ona te serce jeszcze jakby ma dla tej osoby. Jeżeli tutaj byście pytali y, o kogokolwiek, kim jesteście zainteresowani, ta osoba czuje, że wy jesteście zainteresowani ją jako potencjalnym partnerem, to ta osoba dlatego ma taką blokadę, taki mur postawiony, ponieważ jej serce jeszcze należy do tej osoby, y, która odeszła. Y, tu najbardziej silnie to by można było powiedzieć umarła, tak? Y, umarła, zginęła w jakimś wypadku, coś się wydarzyło strasznego, albo ewentualnie z powodu tragedii y, rodziny tej osoby oni musieli się wyprowadzić z tego miejsca, gdzie ta osoba, na przykład dajmy, dam wam taki przykład, dwoje młodych ludzi ma e, romans, taki piękny jak z, wiecie, jak z filmów y, hollywoodzkich, tak? Są zakochani, każdą wolną chwilę razem spędzają. I na przykład y, dziewczyny, rodzice y, dostają w, w spadku gdzieś tam w innym kraju dom i ta dziewczyna musi wyjechać. Nie z ich winy. Ten romans jest przerwany w pewnym momencie, ale ten romans cały czas trwa w ich sercu, tak? Po prostu ich drogi się rozeszły. I może stracili adres, kontakt, cokolwiek, tak? Lub rodzice byli przeciwni. Nikt temu nie, nie ułatwił, ale ta miłość, ta pierwsza miłość jest ciągle w sercu. Dla wielu mogła ta osoba po prostu naprawdę umarła, naprawdę zginęła w wypadku, czy zmarła przy, przy porodzie, czy przy jakiejś chorobie. Coś się stało, że ta osoba odeszła, ale ten ktoś cały czas ma ją w sercu. On nie może jej zapomnieć, dlatego się blokuje, ponieważ ta miłość już była w nim. I na ten dziś, dzisiejszy czas, dzień dzisiejszy, ja nie widzę, żeby tu coś się zmieniło. Ostatnia karta, która pokazuje, to jest Kończąca tą historię, to jest to, że ta osoba cały czas rozpacza po tej osobie. Ale tu widzicie, tu jest dla większości, jeżeli byście pytali o kogoś, kto na was się blokuje, a wy staracie się się zbliżyć i ta osoba nie czuje, że jako przyjaciel, tylko ona by bała się, że może chcecie z nią stworzyć dom, yy, czy w romans wejść, czy yy, wiecie, no być jak partnerzy, tak? To ta osoba dlatego ma taką blokadę, ponieważ jej serce jest zajęte. Może z jakichś powodów nie chcę wam tego powiedzieć, albo nie jesteście tak blisko siebie, żeby ona miała się zwierzyć, że ona kogoś ciągle jeszcze kocha. I to jest powód. To jest powód dla tych. A dla wszystkich innych to jak można by było to zinterpretować dla kogokolwiek, kogoś pytacie, czemu tam na przykład jakaś tam kobieta, facet yy, blokuje się na mnie. Yy, to może wam powiem jeszcze takie różne mogą być sytuacje, że ta osoba na przykład, yy, czy jest starsza, czy coś, z powodów takich, że woli być sama, nie jest za bardzo towarzyska, ok? Yy, ta właśnie karta z tą by nam pokazywała, że ta osoba lubi swój świat, ok? Jeżeli pytacie o kogokolwiek, co byście na przykład lecieli tam do niego z ciastem, a ona wiecie, tylko się uśmiechnie, dziękuję, zamknie drzwi, a tak naprawdę nie nawiązuje takiej bliższej relacji, nie pozwala do siebie podejść bliżej, ponieważ ta osoba lubi swój świat. Ona się, czy, czy lubi? Ona się przyzwyczaiła już do, do tego. Może wiele lat już tak żyje i ona niekoniecznie jest za bardzo tylko osobą komunikatywną, może nie potrzebuje tak aż. Ona może lubi spędzać y, czas sama z sobą bardzo, w swoim domu, sama z sobą. I ona nie, niekoniecznie potrzebuje takiego czegoś, co może jej z zewnątrz, jakby z zewnątrz świat ofiaruje, ponieważ yy, i powiem Wam, że tu nie ma jakiejś tam yy, głębokiej depresji. Tu jest dla mnie, ja widzę, że to wiele czasu płynęło. Od tego, co się wydarzyło u tej osoby, to płynęło wiele czasu i ta osoba po prostu, ona jest okej, ta osoba. Nic tam się nie dzieje, nie jest w jakimś strasznym, nie wiadomo czym, ponieważ to już dużo czasu płynęło, to po prostu ona sobie żyje, ona ma ten swój świat, w wielu przypadkach ona tam już kogoś kochała i ona tam czeka tej swojej starości, tak? Nawet mając pięćdziesiąt lat, czy tam trzydzieści, nie wyobraża sobie w tym momencie, żeby w coś wejść. Może lubi swój świat, może ma jakieś hobby, pasję, coś, co lubi w domu robić, czy coś, coś po prostu robi w domu, że może ona niekoniecznie chce albo odczuwa, że na przykład ktoś by chciał ją zapraszać do kina, na spacery, coś i może ona na to nie ma czasu, nie ma ochoty i dlatego ona się blokuje, ponieważ ona zadowolona jest z swojego życia, co ma. I tu właśnie nie chodzi zupełnie o inne osoby, wiecie, tu jak najmniej chodzi. Znaczy nie najmniej, w jedynce też yy, tak było.
Podobne klimaty. Tylko tu bardziej ja czuję, że ta osoba na ten czas to ona w ogóle jakby, nie to, że jest oziębła, nie? Ale mia, ma już za sobą i nie jest zraniona też. Ja powiem Wam, że to jest tak jakby jej wybór i ona musiała kogoś bardzo kochać, bo człowiek, który cokolwiek wybiera, właśnie taką drogę, to on wybiera z sercem. On po prostu kogoś kochał i ofiarował wszystko dla tej osoby i na ten czas nie jest gotowa, bo nigdy może nie będzie gotowy na coś więcej albo na coś innego. Mm. Takie mniej więcej klimaty, no to wiecie co, tu nie ma co za bardzo yy, pięćset historii, ponieważ ta jest najsilniejsza, powiem Wam. Ja to tak jakbym na przykład to wybrała, jakbym o kimś pomyślała, to ja myślę, że wiele osób na przykład znam, co tak żyje. Czasami na przykład do kogoś coś tam idziesz, bo wiecie co, był taki czas, że jak się zaczynał ten koronawirus, to ja tu szłam do, do tej osoby, tu może coś zanieść, pomóc. A to takie, wiesz, mi, miłe, się, uśmiechna, się uśmiechają, widać, że dziękują i tego, ale nie, raczej nie, nie dadzą, wie, wiecie, wkroczyć w swojego życia. Po prostu jest im dobrze i to wcale nie mówię o starszych ludziach. Różni są, naprawdę różni są. Po prostu każdy ma swój świat, może nie chcą, żebyśmy należeli do wspólnego, tak? Dobra, kochani, bardzo ślicznie Wam dziękuję, że byliście ze mną, że znowu chcieliście yy, słuchać moich opowieści. O, ja idę tę swoją, ten, pieśń yy, pisać. Napisałam już zwrotkę i dwa refreny wymyśliłam. Ja nie wiem, mam jeszcze na to parę godzin, żeby nagrać ten, co Wam mówiłam. No kurczę, ja nie wiem, jak to będzie. I mój głos. Dobra, buziaczki, miejcie piękne popołudnie.